Boneca Ambalabu.
Chodzę w to jak masło, no bo jest zielone.
Boneca Ambalabu.
Zielony jak Boneka, Boneka Ambala, mój ulubiony brainrot.
Boneca Ambalabu.
Walnąłem wczoraj kupę, no i była zielona, tak jak palion.
Boneca Ambalabu.
Zezo to jest stolec, walę bąka mu na twarz i mu się to podoba. No, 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 uważajcie bąki, bo zamienię was w biedronki. Biedronki. Gazida fioletowa, tak jak ja, jestem fioletowy. Baaaa!
Glorbo. Frutto drillo.
Chodzę teraz na ten beat, no i wszyscy uważajcie, bo was tu rozwalę jak małych stolców.
Glorbo. Frutto drillo.
Let's go! W Stila Brainrot mam, tralelero, tralala, no i brr, brr, patapima, chociaż że on słaby jest, tak jak moi opy.
Glorbo. Frutto drillo. Glorbo. Frutto drillo.
Opy. Fioza to jest stolec, puszcza boki tak jak kolec, lekki bolec, yeah!
Matteo!
Zezol ma zeza, bo ma zeza, bo się tak urodził, let's go! Nie wiem, po co się urodził z zezem, po co mu ten zez? Chyba żeby się pofleksować. Jestem tak jak Fred, no bo jestem Simpsonem, taki żółty i jem do nut. Mateo to mój ulubiony brainrot, aha, zezolanie, bo jest noobem. Zwaliłem już wszystkich noobów, tak jak Burbaloni Luliloni, siedzę sobie w kokosie i mam niezły chillout.
Burbaloni lulilolli. Burbaloni lulilolli.
Chillout.